Wiesz, blisko brzegu jest i dlatego tak dziwnie jest ta żyłka, wiesz, napięta. Czekaj, zobaczymy, czy da się zrobić ciasto z tego. A, to dziadek się przeniósł w inne miejsce. Na majówkę się wybierasz na parę dni. O kurwa, to tam będzie picie. Znowu pilnował wszystkim wędki. No się da zrobić ciasto. Tylko że sobie zrobię, dołożę do tego bułkę. Uj. Ja pierdzielę. Ale to było. Jo. Ale to daje. To jest duża ryba chyba. Masakra. Ja się odwracam, a tu takie jaja. To już chyba karp będzie. To już chyba karp. Ja pierdzielę. Wędkę bym stracił. To już chyba karp mi się wydaje, że to będzie. Może nie du-, o, ja kurde, chcę iść. To już mi się wydaje, że karp. A ja ciasto chcę zrobić. I popatrz, jednak Janusz wystarczyło kukurydzą podrzucić tam i przy brzegu zacząć łowić. Ona nigdzie na, na środku nie idzie, ta ryba. Ty, ja jej nawet nie mogę wyciągnąć. No chodź, bo nie jesteś na pewno taka duża jak... Nie, nie jest duża ryba. Tylko tak walczy, ale chwila jeszcze i bym miał wędkę wciągniętą do wody.
No, pierwszy karpik w tym roku tutaj. Pierwszy karpik w tym roku. Myślę, dwa kilogramy. Coś koło tego. Może więcej. Dobra. Wypięła się. Tylko mi się tu nie rzucaj teraz. Chcę ci, ci tylko pokazać. O, jaka jest piękna. Patrzcie. O. I wypuszczamy rybę. O kurde, jeszcze mi się wywrócił. No, no tak. No tak. Dobra, poszedł. Mamy pierwszego karpia. Pierwszy karp. No i jest gitara. Zapiszę sobie ten moment.